Nauczanie domowe, trzynastego października, Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział jedenasty, wersety od trzydziestego siódmego do czterdziestego pierwszego. Pewien faryzeusz zaprosił Jezusa do siebie na obiad. Poszedł więc i zajął miejsce za stołem. Lecz faryzeusz, widząc to, wyraził zdziwienie, że nie obmył wpierw rąk przed posiłkiem. Na to Pan rzekł do niego: właśnie wy, faryzeusze, dbacie o czystość zewnętrznej strony kielicha i misy, a wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. Nierozumni, czyż Stwórca zewnętrznej strony nie uczynił także wnętrza? A raczej dajcie to, co jest wewnątrz, na jałmużnę, a zaraz wszystko będzie dla was czyste. Scena z Ewangelii wygląda na oficjalne zaproszenie, które zamożny człowiek skierował do Jezusa, myśląc sobie, jeśli mi się spodoba ten nauczyciel, to będę go wspierał materialnie. Wskazują na to słowa Jezusa o daniu na jałmużnę wnętrza, tego, co jest wewnątrz człowieka. Prawdopodobnie Jezus zobaczył w sercu tego człowieka pragnienie ofiarowania czegoś, ale pragnienie, które, jak widzimy, było bardzo zewnętrzne. Nie wynikało z głębi. Dziś, gdy króluje cywilizacja obrazu, wizerunku, P R-u, chcemy dobrze wypaść, pokazać się, zrobić wrażenie. Jezus zasiada z nami do stołu i zwraca uwagę na coś, o czym zapominamy. Na przykład, że Eucharystia to nie formalne spełnienie obowiązku, że sakrament pokuty to nie duchowy makijaż. Modlitwa to nie wyuczone słowa. Dom to nie same ściany. Małżeństwo to nie kontrakt. Miłość to nie tylko emocje. Zaproś Jezusa do swego domu na obiad. Jezus zajmie miejsce za stołem wśród twoich domowników, chociaż nie jesteście ani idealni, ani doskonali i Jemu to nie przeszkadza. Ważne, żebyśmy poczynili te istotne spostrzeżenia. Po pierwsze, że mamy tendencję pouczania innych, więc bardziej powinniśmy skupić się na pracy nad sobą. Po drugie, zwracamy uwagę na to, co zewnętrzne i czasami bardzo na to zwracamy uwagę, pomijając wnętrze. Więc Jezus wykorzystuje sytuację, by skierować słowo zarówno do tego faryzeusza, jak i do nas. O czym powiedziałby Jezus w twoim domu? Pomyśl o tym. Na co by zwrócił uwagę?
Czy może powiedziałby, nie koncentruj się na tym, co zewnętrzne, nie oceniaj po pozorach, nie żyj powierzchownie. Może powiedziałby, spojrzyj głęboko w siebie. Odkryj bogactwo życia duchowego. To jest skuteczna terapia, oczyszczająca z pozorów. O czym by Jezus powiedział tobie, zasiadając z tobą przy stole? I jeśli chcesz dać coś Jezusowi, daj mu serce.
Niech Ci błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.